W połowie listopada zdecydowałem się na przesadzenie hortensji Annabelle po 20 latach na jednym stanowisku. Motywacją było to, że zmieniła mi się po prostu koncepcja tamtej rabaty. Hortensja teraz w tym momencie rośnie kilka metrów od strumienia, w bardziej takim zacisznym miejscu, chociaż dla hortensji to akurat nie ma większego znaczenia, jeśli chodzi właśnie o hortensję Annabelle, ale ma tutaj na pewno jeszcze więcej wilgoci i myślę, że również i tutaj każdego roku będzie ładnie rosła i też pięknie kwitła. A grudzień to taki moment, w którym ja osobiście każdego roku decyduję się na cięcie tej hortensji. Nawet gdyby wystąpiły silne mrozy, to hortensja ta nie ucierpi podczas właśnie trwania takiego okresu mroźnego. No chyba żeby temperatura spadła do minus 20 stopni, to wtedy ewentualnie końcówki uciętych pędów mogą delikatnie nam zbrązowieć, ale to nie ma żadnego większego znaczenia dla hortensji, ponieważ ona i tak lubi cięcie i nawet gdyby te końcówki zostały jakoś delikatnie zniszczone, to i tak ta hortensja bardzo dobrze wiosną odda nowe pędy. Tylko od nas zależy, w jakim stopniu będziemy cieli hortensję Annabelle. Może to być nawet 10-20 cm nad ziemią, w zależności od tego, czy chcemy mieć niską anabelkę, czy też po prostu taki większy krzak jak te tutaj, które mają 2 metry wysokości. Tylko dlatego, żeby po prostu wystawały ponad ten żywopłot z bukszpanu. Dlatego też one zostaną przycięte mniej więcej o 30%. Ale w innych miejscach, w których to rosną u mnie anabelki, tnę je dosyć nisko. Tak jak już wspomniałem, to zależy wyłącznie od koncepcji naszej rabaty. Cięcie hortensji Annabelle możemy również przeprowadzić z końcem lutego na początku marca. I to oczywiście też będzie bardzo dobry termin. Wszystko zależy od tego, czy chcemy, aby te właśnie przekwitnięte kwiatostany utrzymywały się na roślinie, czy też nie. U mnie akurat bardzo często występuje wiatr halny i niestety te kwiatostany panoszą się po całym ogrodzie, a ja tego dosyć nie lubię, bo później jednak jest dużo sprzątania. A trochę pracy w tym ogrodzie jest, więc sobie po prostu ułatwiam życie i ścinam te kwiatostany na tej hortensji właśnie w tym momencie. Podczas takiego cięcia warto jest również usuwać stare lub też ewentualnie chore gałązki. A z patyczków, które obcięliśmy, możemy w tym momencie przygotować na przyszły rok nowe sadzonki hortensji. To jest właśnie ten moment, w którym możemy to zrobić. A jak? To już pokażę w kolejnym materiale.
A kamienie, które są ułożone tutaj w tym miejscu, one zostaną przeniesione w inne miejsce i użyte na zupełnie coś innego. Tutaj tylko wyłącznie są na pewien moment.